Jednym z najpoważniejszych problemów na współczesnym rynku pracy jest zjawisko długotrwałego bezrobocia. I choć może się to wydać zaskakujące, bezrobocie niesie ze sobą pozytywne konsekwencje, bo między innymi stanowi bodziec dla kształcenia i doskonalenia zawodowego. Jednak skutków negatywnych jest zdecydowanie więcej. Dokładna analiza tego zjawiska w naszym regionie była możliwa dzięki badaniom przeprowadzonym na zlecenie Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Białymstoku. Projekt pod nazwą Zjawisko długotrwałego bezrobocia w województwie podlaskim był realizowany w 2011 roku.
Na koniec sierpnia bieżącego roku stopa bezrobocia dla województwa podlaskiego wyniosła 13,9%. Dla porównania najniższa stopa w kraju to 9,1% w województwie wielkopolskim, zaś najwyższa w województwie warmińsko-mazurskim i było to aż 19,3%. Średnia dla Polski na chwilę obecną to 12,4%. W naszym województwie osoby długotrwale bezrobotne stanowią 56% ogółu wszystkich zarejestrowanych bezrobotnych. Oznacza to, że na 65 tysięcy wszystkich osób, które są zarejestrowane w powiatowych urzędach pracy, no przeszło 36 tysięcy to osoby, które pozostają w rejestrze przez okres dłuższy aniżeli 12 miesięcy w okresie ostatnich 2 lat z wyłączeniem okresów odbywania stażu i przygotowania zawodowego. Jeżeli chodzi o strukturę tej grupy, no to jeżeli mówimy o płci, to sytuacja kobiet i mężczyzn jest na zbliżonym poziomie, aczkolwiek udział długotrwale bezrobotnych kobiet wśród kobiet jest nieco wyższy aniżeli wśród mężczyzn. Jeżeli chodzi o wiek, tak, no to możemy powiedzieć, że udział długotrwale bezrobotnych wzrasta wraz z grupą wiekową. Jeżeli chodzi o wykształcenie, to możemy powiedzieć, że wśród osób długotrwale bezrobotnych są reprezentowane wszystkie poziomy wykształcenia. No niemniej jednak od lat jest taka zależność, że tutaj jednak dominują osoby o niższych kwalifikacjach.
Problem bezrobocia w różnym stopniu dotyka poszczególne powiaty województwa podlaskiego. Spowodowane jest to m.in. stopniem rozwoju przemysłu i przedsiębiorczości oraz miejskim lub wiejskim charakterem powiatu, a co za tym idzie różnorodną liczbą miejsc oferowaną przez pracodawców. Ogólnie rzecz biorąc, powiaty północne radzą sobie relatywnie gorzej z problemem bezrobocia, bezrobocia długotrwałego, niż powiaty południowe. Najgorsza sytuacja z punktu widzenia osób długotrwale bezrobotnych Panuje w powiatach augustowskim, sejneńskim, grajewskim oraz sokólskim. Nie bez znaczenia dla wysokości stopy długotrwałego bezrobocia pozostaje istnienie szarej strefy. Jest ona zresztą powszechnie akceptowalna zarówno przez pracodawców, jak i same osoby bezrobotne. Wyniki badania wskazują, że w powiecie sokólskim do pracy na czarno przyznaje się ponad 90% długotrwale bezrobotnych. Zresztą proceder ten jest szczególnie nasilony właśnie w powiatach przygranicznych. Najlepsza sytuacja z punktu widzenia rozmieszczenia długotrwale bezrobotnych panuje w powiecie suwalskim i samym mieście Suwałki oraz w powiatach wysokomazowieckim i siemiatyckim. Oczywiście należy tu pamiętać o tym, iż w powiatach tych istnieje wieloletnie wręcz, prawda, tradycje emigracyjne, wzmocnione poza tym przystąpieniem Polski do Unii Europejskiej.
Długotrwałe bezrobocie dla dotkniętej tym rodziny oznacza niemal zawsze poważne kłopoty finansowe. Jak wynika z badań, przynajmniej 41% gospodarstw domowych osób długotrwale bezrobotnych w województwie podlaskim żyje poniżej granicy ubóstwa. Wskazują na to dane dotyczące wysokości dochodów w badanych rodzinach. 13% badanych odpowiedziało, że żyją bardzo biednie. Średni dochód w ich gospodarstwach wyniósł 233 zł na osobę. Kolejne 39% uznało, że żyje skromnie. W ich przypadku średni dochód to 378 zł na osobę. W lepszej kondycji materialnej były rodziny, które mają dostęp do użytków rolnych.
W 2010 roku skończyłam filologię rosyjską na Uniwersytecie w Białymstoku z przygotowaniem pedagogicznym i od razu po studiach starałam się o pracę w szkole jako nauczyciel języka rosyjskiego, ale niestety sytuacja na rynku pracy jest ciężka, jeśli chodzi o nauczycieli i nie dostałam pracy ani w roku 2010, ani w 2011. I zarejestrowałam się w Urzędzie Pracy, tutaj w Bielsku, w Powiatowym Urzędzie Pracy w Bielsku Podlaskim. I właśnie tutaj przez Urząd Pracy starałam się szukać pracy. Na początku było to bardzo ciężkie, bo nie było takich propozycji pracy zgodnych z moim wykształceniem, ale właśnie w tym roku udało mi się dostać na staż. To jest bardzo ciężka sytuacja dla takiego człowieka młodego, który kończy szkołę i nie ma pracy. Ogólnie też pod względem finansowym, tak, bo kończy się jakiś rozdział w życiu. Na początku rodzice pomagali, wspierali, a teraz człowiek dorasta, zdobywa jakieś doświadczenie, ale nie może go wykorzystać. I to jest też takie Bardzo frustrujące.
Jak pokazało badanie, większość osób długotrwale bezrobotnych, zapytanych o przyczynę braku sukcesów w szukaniu pracy, wskazuje najczęściej czynniki zewnętrzne, brak miejsc pracy, odpowiednich znajomości i godziwych wynagrodzeń. Tylko niektórzy mówią o własnych, niedostatecznych kwalifikacjach. Blisko 14% badanych przyznało, że nie szuka już pracy. Najczęściej były to kobiety i osoby z najniższym wykształceniem. Jedynie 10% oceniało, że ich szanse na znalezienie pracy są duże, ale do większego optymizmu skłonne były osoby młode. W tym kontekście bardzo ważna okazuje się działalność urzędów pracy.
Są różne formy pomocy. Może być to pomoc finansowa i może być to pomoc aktywizacyjna, doradcza. Mogą to być na przykład staże, może to być sfinansowanie szkolenia zawodowego, udzielenie dotacji na działalność gospodarczą czy dofinansowanie miejsca pracy. Osoby długotrwale bezrobotne mają też pierwszeństwo w dodatkowych projektach i programach, które Urząd Pracy w Bielsku realizuje. W powiecie bielskich struktura bezrobotnych jest dosyć korzystna w porównaniu do sytuacji na wojewódzkim rynku pracy. Stopa bezrobocia wynosi niespełna 9%. Z tego prawie 50% to są osoby długotrwale bezrobotne. Długotrwałe bezrobocie jest to nie tylko problem ekonomiczny, ale też to jest problem społeczny. Dlatego bardzo ważnymi działaniami są działania wspierające, nie tylko finansowe dla tej grupy osób.
2 lata temu skończyłem Wyższą Szkołę Ekonomiczną w Białymstoku i no niestety i rok czasu szukałem pracy, no i naprawdę było bardzo ciężko, ponieważ jeżeli była taka możliwość gdzieś zatrudnienia, po prostu byłem odsyłany z kwitkiem, ale po roku czasu pieniążki w Urzędzie Pracy się po prostu znalazły na staże. Mam nadzieję, że ten koniec stażu będzie początkiem pracy na stałe. Wiadomo, że jeżeli pracy nie ma, to nie ma takiej możliwości po prostu jakby założenia rodziny, bo to wiadomo, że to jest tak, że jeżeli pieniążków nie ma, no to nie ma co myśleć, żeby tak jakoś to wszystko poszło dalej, prawda?
W naszej firmie zdarzało nam się zatrudniać osoby bezrobotne. To były osoby na przykład na stanowisko handlowca i zatrudnialiśmy te osoby przede wszystkim ze względu na dużą motywację, bo trzeba powiedzieć, że osoby bezrobotne, które do nas trafiały, wyróżniały się chęcią podjęcia pracy. Z drugiej strony nasza firma jest firmą, która zatrudnia specjalistów. I z tego punktu widzenia większość osób bezrobotnych nie spełnia naszych wymagań, ponieważ nie ma dostatecznych kwalifikacji, bo ważną rzeczą, którą trzeba powiedzieć o naszym rynku pracy, jest taka, że nasz rynek pracy i przedsiębiorstwa podlaskie potrzebują osób o wysokich kwalifikacjach i dla tych osób zawsze jest miejsce pracy, natomiast mało jest miejsc dla osób o stosunkowo niskich kwalifikacjach. I to jest choroba naszego rynku pracy. Ta struktura jest niedostosowana do potrzeb i oczekiwań przedsiębiorców. Gdybym miał jakieś recepty w tym zakresie formułować, to przede wszystkim podnoszenie kompetencji osób bezrobotnych o bardzo duży pułap, czyli szkolenia długotrwałe, głębokie, takie, które nie głaszczą braku kompetencji, tylko dostarczają rzeczywistych fachowców do podlaskich przedsiębiorstw.
Analiza danych uzyskanych podczas badania pozwoli z pewnością urzędom pracy, pracodawcom i instytucjom zajmującym się rynkiem pracy lepiej reagować na zjawisko długotrwałego bezrobocia oraz zintensyfikować działania aktywizujące tę grupę mieszkańców regionu podlaskiego.